Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Gothic dwa Noc Kruka. Dzisiaj spróbujemy zająć się misją na farmie Bengara. Nie, nie zresetowałem sobie stopera, ale akurat mam idealnie trzydzieści minut na liczniku, więc nie muszę tego robić, bo będę mógł sobie zwyczajnie odjąć i będę pamiętał, ile po trzydzieści to jest taka fajna, równa, okrągła liczba, więc nie będzie z tym problemu. E, dobra, kontynuując. Idziemy na farmę Bengara zająć się strażnikami miejskimi. Szkoda, że nie wziąłem tej, tej misji z tym, żeby zająć się ściąganiem pieniędzy. Nie wiedziałem, że są dwie misje, no ale trudno, kogo to obchodzi, nie? Ja się tam nie przejmuję. Spróbujemy też ubić pierwszą polną bestię. Może się uda. Tu są topielce, oj. Groźno. Chodź tu, poczwaro. No! No! Dobrze! Jest jeszcze trochę za silna jak dla mnie. Myślę, że mam jeszcze za krótkiego mieczysia. No ale pierwszą polną bestię dorosłą już zabiłem. Myślę, że jeszcze trochę i damy sobie radę.
Na tym polegać.
Myślę, że nie powinno być z tym problemu. Jeszcze zobaczę sobie tylko godzinę, bo boję się, że ktoś mi przeszkodzi.
Czy coś się w końcu zmieni?
Jest czternasta czterdzieści pięć. Dobra, jeszcze nie jest tak źle.
Tego jest więcej.
Trochę się boję, że ta rodzina z Austrii przyjdzie mi poprzeszkadzać.
To rzeczywiście prawda.
Bardzo bym tego nie chciał. Eee, jeszcze oni już dzisiaj byli. Ale nie wiem, czy jeszcze nie zamierzają przyjechać. O nie, ziewanko. Hmm. Krwiopijcy. Krwiopijców mogę pozabijać. Pytanie, czy dam radę... Nie, tam są topielce. Nie chcę. Nie chcę tam iść. Nie ma takiej opcji, one mnie zabiją. Tu są gobliny po prawej stronie w jaskini, bo słyszę. Pytanie, czy ja dobrze idę na tą farmę? Czy ja powinienem już skręcić, czy ja powinienem dopiero tutaj skręcić? Bo nie wiem. Ja nie znam tej mapy zbyt dobrze. Wydaje mi się, że tutaj w lewo. Pewności nie mam, ale... Nie no, chyba tak. Do Khorinis, do majątku ziemskiego, do klasztoru.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Tu jest drogowskaz, czy nie?
Powinien był wiedzieć lepiej.
Eee, nie mam pojęcia.
To naprawdę nie mój problem.
Tu jest jakaś tabliczka. Dokąd prowadzisz? Do kolonii więziennej. No to dobrze, bo farma Bengara akurat jest przy samej przełęczy, więc fajnie. Już się nie mogę doczekać, aż wrócimy do domu po prostu. Wiesz, kolonia górnicza to jest prawie że jak nasz dom. Tęsknię za tym miejscem i to niezwykle bardzo. Ale na razie jeśli tam pójdziemy, no to zdechniemy jak nubki. Od razu. Na te dziki też trzeba uważać. Taki dzik to bardzo zrobiłby mi krzywdę. Na topielce też trzeba uważać. Coś wyciągnęło broń, czy mi się wydawało?
Chyba nie, ścierwojad. Ścierwojada możemy zabić. To jest przeciwnik na poziomie. Moim poziomie. Tam już widać przejście. Po prawej stronie jest przełęcz. Nie, nie chcę się tu bić. Ja się boję, że coś mnie zje. Topielce są naprawdę potężne w dwójce. Ja nie rozumiem, czemu ta dwójka jest taka trudna. Są i strażnicy miejscy. Świetnie. No dobra. Pytanie, czy farmerzy nam z nimi pomogą, czy farmerzy nam z nimi nie pomogą? Bo jeśli nam nie pomogą, no to będziemy musieli użyć magii, a jeśli nam pomogą, to nie będzie problemu.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Jak leci?
Jeśli chcesz gadać, pogadaj z Rumboldem. Ja tu tylko sprzątam.
Spoko.
Co tu robicie?
Wynoś się! Rozumiesz?
Sam by na to nie wpadł.
Co tu robicie?
Wynoś się!
Aha, dobra, chyba nic mu nie powiemy.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
No dobra, to ja pójdę do tego ziomeczka. No pewnie on jest właścicielem tejże farmy. Tak.
Tego jest więcej, wierz mi.
Jesteś tutaj farmerem?
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Można by tak powiedzieć, ale właściwie to jestem tylko najętym pracownikiem. Cała okoliczna ziemia należy do jednego bogatego człowieka.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Więcej, wierz mi.
Nie chcę już o tym słuchać.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Zapiszę sobie jeszcze gierkę. Na wszelki.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Mam rozwiązać wasze problemy ze strażą.
Nie chcę już o tym słuchać.
Co? Mówiłem Onarowi, że powinien mi przysłać kilku swoich najemników.
Mnie mówią co innego.
To moja szansa na to, żeby się wykazać.
Trzeba uważać na to.
Rewelacyjnie. Wiesz, co mi zrobią strażnicy, jak schrzanisz sprawę?
Nic mnie już nie dziwi.
Ci dranie przychodzą tu co tydzień i zbierają podatki dla miasta.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Dobrze, że przyszedłeś właśnie teraz.
To naprawdę nie mój problem.
Zazwyczaj zjawiają się o tej porze. Powinni tu być za chwilę.
To przecież oczywiste.
Dużo by mnie to kosztowało.
To było oczywiste.
Niech no strażnicy przyjdą, zajmę się nimi.
Nie mogę się doczekać.
Mnie nie musisz o to pytać.
Nadchodzą. Widzisz? A nie mówiłem? Tylko nie nawal.
To było wiadomo od dawna.
Aha, wy mi nie pomożecie?
Mogłem ci powiedzieć.
Po prostu cudownie. Znakomicie. Dzięki za pomoc, doceniam.
Spójrz na tego! Co za pokraka!
Kto by na to nie wpadł.
Hej! Co cię tu sprowadza?
To przecież oczywiste.
Kim u diabła jesteś?
Jestem twoim najgorszym koszmarem.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Raczej trupem!
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Pomożecie mi, czy nie?
Inaczej bym się do tego zabrał.
Nie, nie pomogą mi. Okej.
Mnie nie musisz o to pytać.
Ale mam plana.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Dajcie spokój.
Jeszcze się spotkamy!
Tak, tak, spotkamy się. O, świetnie. Ale ma długiego miecza. A, bo ci wieśniacy zaczęli uciekać, super. A nie, rzucili się na coś.
No, koniec z tobą, bestio!
No! Kurwa! No nie. Hej, ja proponuję rozwiązać to czarami, będzie szybciej.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
To muszę się od nich odsunąć. Czy ja mam jakiś fajny czar na tych panów?
Trzeba uważać na to, co się...
Dużo by mnie to kosztowało.
Ognista strzała to trochę niedużo.
To było oczywiste.
Eee, powinien być mądrzejszy.
Nic więcej nie poradzę.
Nic się nie zmieni.
<laughs> To się nigdy nie zmieni.
No dobra, trzeba robić to, co, co mogę, nie?
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Dobra, e, czwóreczka.
Nie? No, teraz to mnie wkurzyłeś!
O bogowie!
No chodź tu, kumplu.
Mnie mówili co innego.
Dawaj, twardzielu.
Nie chcę już o tym słuchać.
Nie mówię ci przecież nic.
Nie, za mocni to ci strażnicy nie są.
Kto opowiada takie rzeczy?
Ale dużo biją.
To było oczywiste.
Padł. Okej, no i dobra, został nam tylko jeden.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Jego też trzeba zabić oczywiście.
Trzeba po prostu słuchać.
Naprawdę w to wierzysz?
No i chodź tu, kumplu.
Spójrz na tego kimu!
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Znika.
No, no! A co jeśli...
Kiepska sprawa.
Ja bym tego nie zrobił.
Jeśli tak, to już ostatni raz utrudniacie farmerom życie.
Porywasz się z motyką na słońce, pacanie!
Komu można ufać?
To wszystko tylko pogłoski.
Umrzesz, gościu. Ale dostał hita. Dobra, nic mi nie zrobił. No.
To tylko...
No. Jeden mocny cios i go nie ma.
Moje zdanie.
To było oczywiste.
Oj, trafił mnie dużo razy.
A takie rzeczy.
No, jeden za jeden weszło. Padł. Super.
Po prostu trzeba o tym.
Ale mi loa zostawił. Ale fart.
Hej!
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Mnie i tak nie.
Wasze problemy ze strażą należą już do przeszłości.
Nieźle.
Coś się w końcu zmieni.
Teraz może zostaną nam jakieś drobne na koniec miesiąca. Dzięki.
Nie chcę już o tym słuchać.
Nie, a pogadam z nim.
Z czego żyjecie?
To mnie wcale nie dziwi.
Głównie z polowania i wyrębu drzew. Oczywiście hodujemy też owce i uprawiamy ziemię. Ona obarczył mnie tymi wszystkimi pracownikami i muszę im jakoś wyznaczać zajęcia.
Kiepska sprawa.
Ale tylko kilku z nich potrafi dobrze polować, wiesz?
Inaczej bym się do tego zabrał.
Czy ostatnimi czasy działo się tu coś dziwnego?
Tu zawsze dzieje się coś dziwnego. Jednak najdziwniejsze było nagłe zniknięcie Pardosa.
Sam by na to nie wpadł.
To jeden z moich parobków. Na pewno nie był z tych, co to uciekają nocą bez słowa.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Co było takiego dziwnego w jego zniknięciu?
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Pardos nie był zbyt odważny. Nigdy nie opuszczał farmy.
Nic mnie już nie dziwi.
Wystarczyło, że zobaczył chrząszcza, a już brał nogi za pas.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Nie są to może najładniejsze stworzenia, ale nie są też niebezpieczne.
To rzeczywiście prawda.
Słyszałem, że moi ludzie łapią je i jedzą ich mięso.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Obrzydliwe.
Można się do tego przyzwyczaić.
To było wiadomo od dawna.
Też tak robiłem.
Może już mu się znudziło.
Te problemy same się rozwiązują.
Bardzo lubił tę pracę, więc ciężko mi sobie wyobrazić, że uciekł.
Sam by na to nie wpadł.
U mnie mógł robić, co chciał, więc raczej nie uciekł do innego farmera.
Masz jakieś sugestie?
Nic nie mogę na to poradzić.
Przypuszczam, że porwali go bandyci. Ostatnio często tu ich widujemy.
Znasz już moje zdanie.
Kiedyś widziałem, jak prowadzili ze sobą jakiegoś człowieka z miasta.
Naprawdę w to wierzysz?
Wyglądało na to, że nie szedł z własnej woli.
Gdzie ci bandyci mają swój obóz?
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Za moimi polami znajdziesz wykute w skale schody, które wiodą do małej kotliny.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Tam się najpewniej zatrzymali.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Chętnie bym sam poszukał Pardosa, ale nie uśmiecha mi się spotkanie z tymi bandziorami. Na twoim miejscu trzymałbym się od nich z daleka.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Nie lubią obcych.
Znasz już moje zdanie.
Czy ci bandyci nieśli ze sobą jakąś broń?
To mnie wcale nie dziwi.
Głupie pytanie. Widziałeś kiedyś nieuzbrojonego rabusia?
Nie chodzi o to. Pytam, czy nie mieli ze sobą naprawdę sporego jej zapasu, dużego transportu.
Sam by na to nie wpadł.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Faktycznie, teraz sobie przypominam. Mieli ze sobą naprawdę sporo oręża.
To rzeczywiście prawda.
Część w beczkach, część w workach, a część na wozie.
Po prostu trzeba odczekać.
To rzeczywiście prawda.
Zatrudniacie pracowników na dniówkę?
Onar odsyła robotników, którzy nie przydają mu się w gospodarstwie.
Wszystko tylko pogłoski.
Ci właśnie trafiają do mnie.
Mnie mówi co innego.
Ja ich karmię i dla mnie tutaj pracują.
To przecież oczywiste.
Co myślisz o Onarze?
Ech, to chciwy drań, przez którego nas w końcu wszystkich powieszą.
To naprawdę nie mój problem.
Mnie nie musisz o to pytać.
Pewnego dnia paladyni wyjdą z miasta i my, farmerzy, zapłacimy krwią za to, co on tu wyrabia.
To naprawdę nie mój problem.
Ale nie mam wyboru.
To nie może być tak lepiej.
Straż przychodzi tu tylko po to, żeby zbierać podatki. Nie chronią gospodarstwa.
Mnie mówili co innego.
Gdybym był lojalny w stosunku do miasta, to w zasadzie zostałbym sam.
To wszystko tylko pogłoski.
Onar przynajmniej od czasu do czasu wysyła najemników, żeby zobaczyć, jak nam idzie.
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Co masz przeciwko królewskim żołnierzom?
Wszystko. Od czasu, kiedy paladyni pojawili się w mieście, nic się nie poprawiło.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Wprost przeciwnie.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Teraz ci przeklęci strażnicy coraz częściej zaglądają na nasze ziemię i kradną, co im wpadnie w ręce.
Myślisz, że ja mam lepiej?
A paladyni nic z tym nie robią.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Jedyni paladyni, jakich widziałem, to ci dwaj, którzy pilnują przełęczy.
Kiepska sprawa.
Ech, nie ruszą się o krok. Nawet gdyby straż nas wszystkich pozarzynała.
Czy coś się w końcu zmieni?
Przełęczy?
Ano, przełęczy do starej górniczej doliny koło wodospadów po drugiej stronie pastwisk, na płaskowyżu. Spytaj o to Malaka.
Inaczej bym się do tego zabrał.
W zeszłym tygodniu był tam kilka razy.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Dobra, na razie już nic tu nie zrobimy. Eee, nie będę się leczył, ja pozwolę się przespać w ich łóżku.
Po prostu trzeba odczekać.
W końcu pomogłem im w robocie. Myślę, że najlepiej będzie wrócić teraz do Onara i pochwalić się tym, co zrobiliśmy. Torlofowi, nie Onarowi oczywiście. No, te trupki dalej tu leżą.
Nic tu nie ma.
Dobra, oni tu nic nie mają. No to idziemy. E, tutaj przez wodę przejdę, czy nie przejdę? Nie, nie chcę tędy iść. Dajcie spokój, proszę, proszę. Tam słyszałem tego krwiopijcę. Nie chcę z nim walczyć. Bardzo tego nie chcę.
To przecież nic nowego.
Jeszcze będzie trzeba iść do Górniczej Doliny, ale jak tam wejdziemy, to będzie ciężko wyjść, bo ja pamiętam, jak się męczyłem z tym, żeby zabić jednego z wrogów, który czeka przy wyjściu. Nie będę jeszcze mówił, kto to jest, nie będę wam zdradzał ee, fabuły i tak dalej. Ale była taka postać. Niezwykle trudna do zabicia. Panie Topielec, proszę na mnie nie ryczeć. Ja tu tylko przechodzę, nie szukam kłopotów, nie chcę się bić. No wiem, że i tak w pizdę dostanę od ciebie, to nie ma, nie ma sensu szukać zaczepki, nie? No nie, proszę, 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 nie, proszę, proszę, nie rycz. Zostaw mnie. Wydziki też. Nie, nie, nie! Okej. Żyję. Może przeżyję, jak stąd zeskoczę do wody. Okej. Jest dobrze. Wszystko w porządku. Pytanie, czy tutaj w tej wodzie topielca nie będzie żadnego. Na przykład na tej wysepce. Ja wiem, że na tej wysepce jest ukryty skarb, ale i tak nie mogę, nie mam kilofa. Więc na razie nic z tym nie zrobię. O nie, ziewanko. Hmm. Tak jest tu topielec, słyszę go. Zostaw, burek. Siad. Tu pewnie moglibyśmy też pozbierać bagienne ziele dla Cifera. Już nawet widzę chyba. Tak? Bagienne ziele, dokładnie. Korzonki lecznicze, to też można wszystko pozbierać. Jak ustawiłem ten limit pięćdziesiąt dziewięć F P S ów, to ta gra nagle zaczęła naprawdę ładnie chodzić. E, no dobra, to idziemy jeszcze tam się pochwalić.
Tego jest więcej, wierz mi.
Zobaczę czas, czternaście minut nagrania.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Jeszcze troszkę za mało, trzeba sobie jeszcze posiedzieć. Zobaczę też, ile potrzebuję expa, już niewiele expa, bardzo niewiele.
Żadna wielka sprawa.
Szkoda, bo w Gothicu jedynce było tak, że na przykład robiliśmy jakąś misję i dostawaliśmy za nią dwa tysiące expa, nie? A tutaj dostaję po pięćdziesiąt, po sto. Jak mi się ziewa. Ojej, oj. <laughs> Sorki, sorki. Ja mam nadzieję, że przyjmą nas już do najemników. Byłoby bardzo fajnie.
E, mam nadzieję, że się uda, ale boję się, że jeszcze trzeba będzie nastukać chociaż jednego. A to nie będzie łatwe z tym gównianym mieczem. Jakbym wziął ten piracki kordelas, to już byłoby łatwiej, bo on dużo więcej bije. Ale na razie nie będzie łatwo. To są chyba bezimienni, bezimienni najemnicy, nie? Tak. Dokładnie tak. O nie. Sorki. Sorki.
Wcześniej czy
<laughs>
To rzeczywiście prawda.
później musiało się tak zdarzyć.
Że mi się tak wzięła.
To żadna tajemnica.
W końcu i tak go oczywiście dorwaliśmy.
Eee... Panie Torlof, wykonałem misję.
Sam by na to nie wpadł. Naprawdę w to wierzysz? To było wiadomo od dawna.
Rozwiązałem problemy Bengara ze strażnikami.
Upewniłeś się, że nie wrócą na jego farmę następnego dnia?
I tak posłuchał niewłaściwych ludzi. Nie mów mi takich rzeczy.
No cóż, raczej im się to nie uda, zwięźle mówiąc.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Dobra robota.
Że ja tak, naprawdę tak powiedział.
Przeszedłeś próbę.
Się niczego nie dowie.
Ktoś, kto poradził sobie ze strażnikami, zasługuje na nasz szacunek.
Słyszę o tym po raz pierwszy. To było oczywiste. On nawet nie wie, jak się trzyma tylko plotki.
Co sądzą o mnie najemnicy?
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Pomyślmy. Kort uważa, że musisz najpierw podszkolić się trochę w walce orężem.
Nie doszło do mnie nic. To było oczywiste. To tylko plotki.
Cifer mówi, że musimy cię koniecznie przyjąć.
Trzeba silnie uderzyć. To żadna tajemnica.
Chyba ma o tobie bardzo wysokie mniemanie. Sentenca będzie na ciebie głosował.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Twierdzi, że równy z ciebie gość.
On myśli, że to takie łatwe.
Raul jest przeciw tobie.
I tak liczy się tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
Facet chyba cię po prostu nie lubi.
Nie Trudno mi w to uwierzyć.
O Sylwiu i Bulku nie muszę chyba nawet mówić. Ci dwaj kretyni nie poprą nikogo.
On naprawdę posłuchał niewłaściwych ludzi.
Buster mówi, że jesteś w porządku. A Dar macie za kapusia.
Nie musisz mi tego mówić.
Na szczęście dla ciebie jego głosem nikt się tutaj nie przejmuje.
Mnie mówili co innego.
Reszta najemników nie zajęła żadnego stanowiska. Większość z nich przekonałeś, przechodząc próbę.
Mnie mówili co innego. Zupełnie się z tobą zgadzam.
Na mój głos możesz w każdym razie liczyć. Całkiem nieźle, ale to ciągle za mało.
Trzeba po prostu słuchać. To było wiadomo od dawna, że ja mam
Narzekasz.
Musisz się jeszcze trochę powysilić.
lepiej.
Naprawdę?
Mówią to i owo.
Żadna wielka sprawa.
No dobra. O, już tu nic nie zrobię ciekawego.
Nie mów, że o tym nie wiesz. To mnie wcale nie dziwi.
A wilk?
Trzeba silnie uderzyć w
Z nim nie pogadałem.
Wszystko w porządku?
Hej, ja cię znam.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Byłeś w kolonii. Czego tu szukasz?
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Chcę się do was przyłączyć.
Czemu nie?
Się tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
Nie mam nic przeciwko tobie. W końcu pomogłeś nam wtedy odbić kopalnię z rąk strażników.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Tylko nie myśl, że z pozostałymi pójdzie ci równie
Mnie mówili co innego.
Nie musisz mi tego mówić.
łatwo. Dołączyło do nas wielu nowych, a niektórzy ze starej bandy mogą cię już nie pamiętać.
Tak go oczywiście dorwaliśmy. Inaczej bym się do tego zabrał. Tylko plotki. Kiepska sprawa.
Nawet ja
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Trudno być tego pewnym.
ledwo cię poznałem.
Jakby gonił go sam Beliar.
Nie wyglądasz najlepiej.
Po upadku bariery ledwo uszedłem z życiem.
To było oczywiste. I tak liczy się tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
No to i tak miałeś szczęście.
Trzeba silnie uderzyć, ode mnie tego nie dostał.
Tego jest więcej, wierz mi.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Jeśli chcesz, mogę ci pokazać, jak sprawniej posługiwać się łukiem. I tak nie mam teraz nic lepszego do roboty.
Że ja mam lepiej tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać.
Masz coś do sprzedania?
Nawet nie pytaj. Naszym orężem i pancerzami zajmuje się teraz jeden z nowych, Bennett. W kolonii odpowiadałem za całą zbrojownię Lee, a tutaj, proszę, pojawia się zawodowy kowal i drachciach. Straciłem robotę. Potrzebuję jakiejś ciekawej pracy. Choćby nawet przy pilnowaniu farm. Byle tylko nie siedzieć tutaj z założonymi rękami.
Nie wiem, ty mi powiedz.
To było oczywiste.
Próbowałeś szukać pracy w mieście?
W mieście? <laughs> Musiałbyś mnie tam końmi zaciągnąć.
Trzeba po prostu słuchać.
A co? Może myślisz, że chciałbym pracować w straży? Ta, już sobie wyobrażam, ja w mundurze strażnika. I jeszcze te ciągłe rozkazy. Nie, nie ma mowy. Może i na farmie nie jest za dużo roboty, ale przynajmniej nikt mną nie pomiata.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Dobra, spoko. Mm, pogadajmy jeszcze raz z nim. Czy powie coś o wilku, czy nie? Czy to wystarczy?
Co sądzą o mnie najemnicy?
O, nowy zapis w dzienniku.
Pomyślmy. Wilk mówi, że nie ma nic przeciwko tobie. Kort uważa...
A resztę można przejąć. Prze, przejąć, przeminąć.
Większość z nich przekonałeś. Na mój głos mo- większość najemników stoi za tobą. Jeśli o mnie chodzi, możesz zaczynać od zaraz. Idź do Lee, on ci wyjaśni całą resztę.
Super. Świetnie. Przecudownie. Ale jestem szczęśliwy. Myślałem, że będzie trudniej. Ale mi się chce lać. Chyba będę musiał zrobić cięcie. <laughs> Lee.
Jestem gotowy, by do was dołączyć.
Czyli przeszedłeś już próbę Torlofa?
Tak.
Bardzo dobrze. Co sądzą o tobie pozostali najemnicy?
Większość z nich jest po mojej stronie.
W takim razie idź do Onara. Ja już z nim rozmawiałem. Ale wynagrodzenie musisz sam sobie wynegocjować.
I to jest prawda.
A zapytam.
Co wiesz o wodnym kręgu?
W sumie Lares jest w wodnym kręgu.
<laughs> Można się było domyślić. To nie twoja sprawa.
Ejże, powiedz mi.
Nie dotyczy mnie to bezpośrednio. Wiem tylko, że to jakaś tajna gildia, za którą stoją magowie wody. Od chwili upadku bariery nie obowiązuje mnie już umowa z magami wody. Oczywiście spróbuję ci pomóc, jeśli czegokolwiek ci potrzeba. Nie mam jednak zbyt wiele czasu. Muszę się troszczyć przede wszystkim o swoje sprawy. Jeśli chcesz zdobyć więcej informacji o tym kręgu, to pogadaj z Kordem. On należy do tej organizacji, o ile mi wiadomo.
A, to mogłem mu powiedzieć wcześniej. No dobra.
No dobra, to pogadajmy z Onarem. Z małym Konarem. Czy coś. Ja pierdzielę. Zapiszmy grę, bo to się może źle skończyć. Tak coś czuję.
Kto cię tu u licha wpuścił? Co robisz na mojej farmie?
Przysyła mnie Lee. Chcę pracować jako najemnik.
Już z nim rozmawiałem. To on jest za ciebie odpowiedzialny. Niech ci będzie. Ale żadnego obijania się. Trzymaj się z dala od chłopów, a i łapy precz od dziewuch. A co najważniejsze, nie próbuj nic kraść. Kapujesz? Wszystkie pozostałe sprawy załatwiaj z Lee. No, pozostaje nam tylko omówić kwestię twojego wynagrodzenia.
Co z moją wypłatą?
Zastanówmy się. Niech no pomyślę. Pięćdziesiąt sztuk złota. Coś tam mówił?
Trochę mało.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Nie jest tego dużo.
Nie podoba się? Możesz zawsze popracować dla mnie za darmo. Tak czy inaczej więcej nie dostaniesz.
Pomagać wbrew jego woli.
Czy na farmie wszystko w porządku?
A co ci to obchodzi? Przecież tutaj nie pracujesz.
Jak to nie? To chwila, to on mnie nie przyjął w końcu? Naprawdę? Lee, powiedz ty mi. Zostałem najemnikiem czy nie?
Jestem gotowy, by do was dołączyć.
Dobra, zostałem.
Rozmawiałeś z Onarem?
Tak, zgodził się.
No to witamy na pokładzie. Masz tu przyzwoity pancerz, przyda ci się. Cieszę się, że jesteś z nami. Mam już dla ciebie pierwsze zadanie. Chodzi o paladynów. Pora byś złożył im wizytę. I tak chciałeś tam iść, nie?
Dobra, wiecie co? Ja potrzebuję szybkie cięcie. Dobra. Jestem.
Jak mam się teraz dostać do paladynów?
To proste. Zaniesiesz im moją propozycję pokojową. Znam lorda Hagena, dowódcę paladynów jeszcze z królewskiej armii. Wiem, co sobie teraz myśli. Ma zbyt mało ludzi, przyjmie więc moje warunki, a w każdym razie na pewno cię wysłucha. Napisałem do niego list. Masz. Dzięki niemu dopuszczą cię przed dowódcę paladynów.
Okej. Dobra. A ty co masz do powiedzenia?
Jak leci?
A zatem chcesz się do nas przyłączyć, he? Masz jakąś przyzwoitą broń?
Jak trafiłeś do najemników?
Przybyłem tu wraz z Sylwiem z południa. Należeli do armii najemników, którzy walczyli z orkami.
Jaka jest twoja opinia na temat Sylwia?
To bardzo niebezpieczny człowiek i ma posłuch wśród wielu najemników. Lepiej z nim nie zadzierać.
Jaka jest twoja opinia o Lee?
Sądzę, że nie interesuje go nic poza wydostaniem się z tej wyspy. Chce się udać na kontynent. Chyba ma tam z kimś na pieńku. Zdecydowanie robi lepszą robotę niż Sylwio.
To było oczywiste.
Co więcej, to dobry przywódca. Przez większość czasu możemy robić, co nam się żywnie spodoba.
Jaką broń możesz mi zaoferować?
Najlepszą. Tylko popatrz.
No dawaj, co to? O kurwa. Faktycznie dobry sprzęt masz, gościu. Mm, ale na razie nie mogę tych rzeczy używać.
Nic nie mogę na to poradzić.
Jestem zbyt słaby. Miecze mogę posprzedawać to wszystko. Ten kordelas bym chciał już nosić. A to sto dwadzieścia. No to ten eliksir zręczności sobie zostawię. Kiedyś tam się przyda. Eee, czy dasz mi lepszą zbroję, Lee? Nie, nie dasz mi lepszej zbroi. Ile ta zbroja ma pancerza? Czym ona się różni od mojej starej? Ha, gówno daje. No ale dobra. Jak trzeba, to trzeba. To... O!
Witamy wśród najemników.
Dzięki.
Jak tylko pojawi się jakaś robota, dam ci znać.
Mnie mówili co innego. Mówię ci przecież nic nowego.
Trudno być tego pewnym.
Nie mam levela, panie? Nie mam. Jeszcze czterdzieści pięć expa. A szkoda. Czy Bennett ma dla mnie broń? Czy pancerz?
Nie sprzedaję broni. Kalet nią handluje. Jest w domu razem z Onarem.
Nie wiadomo już komu można ufać. Doszło do mnie nic na ten temat.
Nie trzeba mi więcej.
Jesteś farmerem czy najemnikiem?
Nabierasz mnie, co?
Byłem po prostu ciekawy.
Widziałeś kiedyś rolnika, który kuje broń?
Nie.
No to czemu zadajesz takie głupie pytania?
X D. O, miecz z magicznej rudy. Fajnie by było. Ale na razie nie. Na razie nie. Na razie myślę, że możemy już skończyć, bo po co się dalej ten... Po co przedłużać? Już mamy trzydzieści minutek. Prawie. Więc dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia. No i cześć.